Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii LEGO Ultra Agents Centrala Ultra Agentów. Zestaw ma numer siedem zero jeden sześć pięć, pochodzi z roku dwa tysiące czternastego i zawiera tysiąc sześćdziesiąt elementów. No i w pierwszej fali zestawów to był ten największy. No i to jest też, jak dobrze pamiętam, trzecia wersja, no jeden z trzech głównych takich pojazdów ultraagentów, tych większych, bo oprócz tego mieliśmy Ultracopter, który możecie zobaczyć u mnie na kanale, tam gdzieś będzie link, tutaj gdzieś z tej strony. Oraz y, był jeszcze w taka łódź duża ultraagentów, ale no i jeszcze nie mam. Może kiedyś wam pokażę. Jak na razie to pewnie dostaniecie zdjęcie, jak się prezentuje. Taka ta łódź właśnie. Dobra, zaczniemy omawianie od y, głównej konstrukcji, czyli pojazdu ultraagentów. A ona się prezentuje w taki oto sposób. Jest ona olbrzymia. No i tak, mamy tutaj tak, początek taki szary, a końcówkę czerwoną. Taką dźwignię, jak, którą jak nadusimy, tak o, do tyłu, tylko musimy sobie przytrzymać, to możemy sobie pod-, podzielić tą właśnie ciężarówkę z tym, z tą przyczepą. Wziąłem sobie na chwilę, odłożyłem na bok tą ciężarówkę, później się jej przyjrzymy. No i tak, tutaj mamy ten podnóżek, który przytrzymuje ten, tą ciężarówkę. No i tutaj za ten element łapie właśnie ta ciężarówka tutaj w tym miejscu. Ale to się później przyjrzymy. Bliżej wam pokażę przy tej ciężarówce, jak to działa. No i tak, tutaj mamy tą część, która jest od strony tej właśnie ciężarówki, ale z tyłu robi się ciekawiej, bo mamy tutaj symbol naszych ultraagentów. No i niestety były to dwie osobne naklejki, więc trzeba by było, trzeba było precyzyjnie to nakleić, chociaż i tak jak widzicie, jak jest przyczepione, to także się jak jeden idzie bok wyżej, a drugi niżej. Mamy też tutaj takie fajne naklejki, które dają takiej Fajny detal. Na górze mamy satelitę. Być może po to, żeby nasi agenci mogli się ze sobą komunikować. Tutaj fajne są te felgi na oponie, tak z tych przeźroczystych elementów, fajnie zamontowane. No a tutaj mamy ciąg dalszy tych yy, naklejek. No i też tutaj tak się prezentują. No i tak, możemy sobie otworzyć, tutaj jeszcze wam pokażę, jak u góry się prezentuje. Tutaj mamy naklejkę, która nam wskazuje, że możemy otworzyć sobie ten zestaw w taki sposób, o. I możemy zajrzeć, co my tam w środku mamy. Tutaj możemy sobie jeszcze tak porozkładać. I tak się prezentuje to wszystko w środku. A jeszcze tutaj, tu i tu. No, ciekawie się prezentuje. Tutaj w niektórych miejscach, jak możecie zobaczyć, mamy takie ślizgacze. Ale tutaj pewnie robią coś w stylu lampy albo oświetlenia tego pomieszczenia. No i tak, zaczynając od spodu, w tym miejscu mamy miejsce, żeby podczepić naszych minifigurek broń. O, w dwóch sztukach możemy sobie tutaj przymocować. Akurat tą strzelającą. A jeszcze zapomniałem, tutaj drabinka. O, tutaj tą strzelającą możemy przymontować. No i wymienić na przykład, no nie wiem, na coś innego. W tym miejscu też mamy taką rąsię, którą możemy kojarzyć przykładowo z Ironmana. Taka też tam była. W tym miejscu mamy plecak odrzutowy, ale później się przyjrzymy. No i tak, w tym miejscu tutaj z przodu jest więzienie dla jakiegoś nasz, z naszych tych więźniów. Gdzie ten gość? Tutaj jest. Zaczepię go, żeby wam pokazać, jak to tutaj się montuje tą figurkę. Tak, mamy, załóżmy, że złapali naszego tego jegomościa. No to co, tutaj wsadzają go i obracają. I jest uwięziony w izolacyjnej kabinie. No tutaj, jak widzicie, jest w kabinie w więzieniu takim, o. Tutaj, jak widzicie, jest zamek. No i tutaj różne parametry tego właśnie gościa.
W sumie każda figurka się tutaj zmieści, ale tylko go tutaj mamy jako tą złą postać. No i tak, tutaj mamy takie też linie ostrzegawcze, żeby po prostu figurki blisko do tego więzienia nie podchodziły. W sumie chyba nawet tak można. O, też fajny taki klimat da. Ale dobra, tutaj montujemy. No i w tym miejscu mamy możliwość wystrzelenia kłada, tylko trzeba go trochę najpierw wysunąć, bo tutaj nie chcę. O, no nie powinno tak wyjść, ale no, tak jakoś wyszło. Później wam bliżej pokażę te wszystkie takie miniaturowe pojazdy. A ten, te miejsce, w którym ten pojazd stoi, prezentuje się w taki sposób. Tutaj te panele. No i tak, idąc wyżej, mamy tak tutaj ten radar. Figurkę na chwilę wyczepię. Za tą figurką mamy też jakiś panel. No i tutaj obok mamy dwa takie krzesła. A tutaj już taki większy panel z klawiaturą, jak widzicie, jest na dole. Tutaj mamy yy, informację o jakimś agencie albo komunikuje się z nim. A tutaj jakieś dane, może ten yy, haker nam właśnie tutaj coś ściąga. No i jest mapa tego miasta ultraagentów. Za to z tej strony tutaj o, jest ten y, pojazd z zestawu Operacja Huragan. Też jest u mnie na kanale. Jak chcecie, to możecie sobie wejść. O, mam nadzieję, że teraz nie będzie. I tutaj mamy y, komputer pewnie z danymi naszych agentów. No i na, na pudełku mamy pokazane, że no to właśnie rzecz yy, najbardziej się czai nasz yy, przestępca w tym zestawie. A w tym komputerze mamy taką naklejkę z antimaterem, który też jest w tym helikopterze. Już tam dawałem ten link, to pewnie ten, możecie sobie zobaczyć, jak tam się ten zestaw prezentował. Natomiast z drugiej strony, oj, nóżka się złożyła. Z drugiej strony, tutaj to czepię, bo na razie nie jest potrzebna, rozprasza. Z drugiej strony tutaj mamy krótkofalówkę, dwa takie białe pistolety I lornetkę. Tutaj jest takie wyposażenie agenta. No tutaj jest ta rąsia, którą możemy sobie złożyć. O, nawet mamy takie specjalne miejsce. No a w tym miejscu mamy coś w stylu laboratorium. Może wyczepię ten stolik. O. Fajnie zbudowany, tylko szkoda też, że tam żadnego krzesła nie mamy. No ale jakbyśmy mieli, no to już nie zamknęlibyśmy przez te więzienie. Bo tak jest wszystko tutaj zrobione, żeby wszystko się ładnie złożyło. No i tak, co my mamy tutaj? Panel, na którym mamy coś w stylu jakiegoś ektoplazmu. A nie, tutaj jest y, ślad toksykity. Też był ten zestaw, tam gdzieś będzie link. No tutaj jakaś próbka jej. O. No tak się prezentuje. Jest dokładnie taki sam jak na tym monitoringu. Czy na tym panelu. Fajnie został zbudowany ten mikroskop. Tutaj mamy te pokrętło, które zbliża tą wizję, a tutaj mamy te miejsce, przez które możemy patrzeć. Tutaj oprócz tego panelu mamy klawiaturę. Jeszcze tak fajnie tutaj nadrukowaną. Dobra, to teraz przejdźmy do tych pozostałych pojazdów, a najpierw zacznijmy od ciężarówki. Sama ciężarówka jest dosyć sporych rozmiarów. No i tak, mamy tutaj dźwignie, które uruchamiają nam te pociski sprężynowe. Jak widzicie, mocno, szybko lecą. No i dobra. No tak się tutaj prezentuje. Sporo takich niebieskich elementów. Tutaj akurat mamy dwie takie fajne lampy. Tutaj coś w stylu takiej technologii. Na górze jest symbol tych agentów. Możemy sobie podnieść ten dach. I idzie, co ciekawe, razem z szybą. I możemy sobie zajrzeć do środka. A tam mamy miejsce, tam siedzenie kierowcy oraz yy, kierownicę. Z tyłu jest również szybka, tylko ją zasłania ten yy, pojazd dodatkowy, który tutaj mamy i się nieźle trzyma. O, teraz możecie zobaczyć tą szybę.
No i tak, pojazd zaraz Wam pokażę. A teraz tutaj tak. Fajne są te naklejki, co są tutaj po bokach. Z jednej, jak i z drugiej strony. No i w tym miejscu właśnie zahaczamy tą ciężarówkę. Tutaj w tym miejscu wchodzi ten pręt, co Wam pokazywałem. O, ten tutaj wchodzi. Tu czy nie tu? Nie, tutaj wchodzi. O, tylko trzeba przesunąć. Wchodzi tutaj i jest opór, ponieważ ten element tutaj też o to haczy. O ten yy, mniejszy czarny klocek z tyłu. No i po prostu jak chcemy odpiąć sobie tą ciężarówkę, no to wduszamy ten właśnie element. No, fajnie się tutaj tak prezentuje. No i ten zestaw y, posiada trzy takie mniejsze konstrukcje. I mi się właśnie teraz przypomniało, że przecież y, LEGO kiedyś stworzyło podobny y, zestaw, podobną ciężarówkę z serii Agents.
Bad. Bad.
Po prostu z serii Agenci. I tam też była taka ciężarówka, tylko już granatowa. Jak dobrze kojarzę, to tam była chyba jeszcze motorówka. No ale nic, mamy tutaj takie pojazdy oraz jetpack, który prezentuje się w taki sposób. Ten z tyłu element to jest taka duża naklejka z taką tarczą, fajnie się prezentuje. No i tutaj w figurce pasuje. No tutaj jest element, za którym może trzymać nasza postać ten właśnie jetpack. A tutaj z tego idą pewnie te płomienie, które pozwalają utrzymać tą osobę w powietrzu. Dalej mamy coś w stylu takiego mniejszego statku. Też tutaj jest symbol agenci. No i tak, są tutaj skrzydła, którymi możemy sobie ruszać, tutaj składać. Akurat tak jest przymocowany do tej ciężarówki i możemy sobie rozłożyć, jak już pokazywałem. Tutaj mamy coś w stylu jakiegoś panelu sterowania tutaj na tej szybce. No jak wyczepimy figurkę, co najmniej części, no to też wygląda tutaj na jakiś panel. No chyba że to jest dron bezzałogowy, no to wtedy Też tak może być, chociaż na pudełku było, że ma figurkę. No a tutaj ma jeszcze takie działka. No i właśnie w tym miejscu trzyma się na tej ciężarówce. No i też mamy chyba najciekawszy z tych trzech. Taki quad. Też ma symbol agentów. Taką niebieską szybkę. No i oprócz kierownicy to z tyłu ma jeszcze dwie takie rakiety, dwie tak, dwa takie pociski i tutaj celownik albo oświetlenie jakieś. No i tutaj mamy też taki wystający pręt, który niektórym może przeszkadzać, ale na przykład podczas budowy makiety to można wykorzystać, że na przykład coś ciągnie, coś tutaj przymontować. No i tak, możemy sobie wystrzelić.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Mamy jeszcze jedną próbę. No jaka to się udało, ale zasłoniłem. Dobra, teraz spróbujmy tak. No i oczywiście jak widzą wszyscy, to nie wychodzi. No ale tak się tutaj prezentują te właśnie pojazdy. No i też przejdźmy teraz do tej części z tym naszym przeciwnikiem. No a jego mech prezentuje się w taki sposób. Jak o, no niestety nim jest taki minus, że te rurki z tym płynem, co tam obojętnie z czym tam pływa, że średnio się trzymają. No i też jak widzieliśmy na pudełku, no to yy, też może ten pojazd zdalnie sterować. No ale tak, yy, tutaj ma ten panel sterowania. Tutaj z przodu jest taka zielona szybka, no i też tutaj taki zielony element. No i to tak trochę wygląda jak taki Transformers, tylko bez głowy. No chyba że to z tyłu to zielone to jest jego głowa, ale dobra. No tutaj ma takie pociski, z których może strzelić. Mocno strzelają, ale też długo tutaj wychodzą z tego. No fajny element, nie wiem czy jeszcze jest dostępny, tam używany przez Lego, ale fajny. Tutaj. Jak dobrze pamiętam, to w tym zestawie dostajemy tylko jedną kulkę, więc warto nie zgubić. No i tak, yy, rękoma swoimi może ruszać w jedną, no w każdą stronę. No i też ma tutaj drugą taką łapę, bo jedna tutaj u niego strzela, a drugą, jak widzicie, łapie. I tutaj może sobie też na przykład wysunąć ją, żeby coś sięgnąć może.
Albo po prostu odwracać. No i z tyłu, co ciekawe, też ten pojazd, ten robot ma drona. O, tak się prezentuje. Pewnie nim też może sterować ten y, nasz przeciwnik. Tutaj wygląda, jakby miał jakieś działka, a tutaj tą kamerę, przez którą widzi. A tutaj jest ten y, nadajnik. Fajnie, że coś takiego tutaj dali. Chyba ja to, to do góry nogami przyczepiam. O, może tak. Tutaj też jest fajny ten y, symbol, taka naklejka. O, teraz lepiej widać. Tutaj na nogach też fajne są te naklejki. No i niestety te nogi mogą być tylko zgięte. Nie mogą być wyprostowane, bo wtedy już yy, nie utrzyma się. Dobra, to teraz zajmiemy się minifigurkami. W zestawie dostajemy pięć minifigurek. No i z tego trzy tutaj yy, mogliśmy łatwiej zdobyć w innych zestawach. Dwie akurat, no jedna się pojawia tylko tutaj, a drugiej tylko ta wersja się tutaj pojawiła. No i tak, mamy tutaj agentkę yy, Celię Phoenix. Tak się tutaj prezentuje. Tutaj taki jetpack, alternatywny wyraz twarzy, to jest jak ma już zdjęte te okulary. Różowe włosy. No a tutaj jak ma ten ekran. No i też ma tutaj taki różowy, różowy ten, różową koszulę. No. No jak chcecie zobaczyć takie bliższe ich pokazanie, jak się prezentują, to zapraszam na te inne filmy z Ultraagentów, bo tam te trzy postacie się pojawiły. Akurat on, ona się pojawiła w operacji Huragan, a on z Toxikitą. No i tak, yy, w tamtym zestawie on akurat miał takie swoje metalowe łapy takie duże. No a tutaj ich nie ma, szkoda. Bo tak, no to ma ten plecak niby, ale no nic na nim nie ma podwieszonego. No chyba że przyczepimy mu ten jetpack, no ale ona też tak trochę wygląda, jakby miała. No nic, dobra. Tutaj ma symbol tych ultraagentów. Tutaj coś wygląda na jakiś yy, radar. Nie, radar. No coś, ktoś przez to coś gada. Ma on też noktowizor, może założyć. No i też na jedno oko ma taką yy, Takie szkło albo coś w tym stylu, jakiś ekran. No i też tutaj ma słuchawkę. Z drugiej strony ma dokładnie to samo, tylko wkurzoną minę. A w tym miejscu ma coś, jakbym nie widział przodu, no to bym stwierdził, że on ma tutaj te yy, macki doktora od, yy, Octopusa z Spidermana. No i też mamy tutaj przywódcę tych yy, ultraagentów, czyli Solomon Blaze. No, tak się prezentuje. Ma on jakąś chyba protezę na nogę albo coś, co wspomaga. A tutaj symbol ultraagentów. Złoty krawat. No i też na główce ma on bliznę oraz takiego wąsa i zarost. Alternatywny wyraz twarzy to już jest taka wkurzona ta jego minka. No i jego mogliście zobaczyć w filmie Ultracopter kontra Antimatter. I tak, teraz zajmiemy się minifigurkami, które tylko tutaj się pojawiły. No akurat ten Nazwolc się pojawił też w jeszcze jednym, ale ta jego wersja się pojawiła tylko tutaj. Mamy tutaj panią profesor Christine Hydron. Jak dobrze, chyba dobrze czytam. No niestety nóżek nie ma nadrukowanych, ale za to ma fajny taki, o, może teraz będzie lepiej widać. Ma ona fajny sweter. Tutaj plakietkę agentów. No i w kieszeni ma długopis. Alternatywny wyraz twarzy to jest też fajna taka mina, gdzie te okulary ma ona podniesione i możemy zobaczyć jej naturalne oczy. No, naturalne. No po prostu twarz bez tych okularów. No fajnie się prezentuje. Ale oczywiście najciekawszą postacią, według mnie co najmniej, jest tutaj nasz przeciwnik, czyli Terabyte. No, yy, tak się tutaj prezentuje. No i jego broń to wygląda, jakby to było coś wymieszane z las, coś taki laser do hakowania, coś w tym stylu. Ja tutaj by wpisywał na tej klawiaturze jakieś tam liczby do hak... No tam, nie wiem, co tam hakerzy robią, tam coś wpisują i strzela tam jakimś promieniem i przejmuje nad czymś władzę. Tak bym rozumiał, że ta broń działa. Szkoda, że na tym elemencie nie mamy na przykład naklejki z jakimiś cyframi albo z takim kodem kreskowym, jak leci od góry podczas hakowania. Ale tak, no co najmniej jakaś broń u niego jest. Ale sama minifigurka świetnie się prezentuje. Tutaj wygląda jak yy, Taki procesor w komputerze. Na koszulce ma on nadruk takiego jakby wirusa. Z tyłu ma napis Bad to the code, co jest też przenośnią Bad to the bone.
Bad to the bone. Bad to the bone.
Zły do szpiku kości, tutaj by było zły do kodu. No ale tak. Yy, ma on też tutaj fajny taki hełm. Jak dobrze pamiętam, to on się tylko tutaj pojawił. Potem złol też się pojawił w tej łódce Ultraagentów, której już wam pokazywałem. No ale tam już miał włosy. Ale tutaj, no też tutaj widać, że ma yy, zarost taki rudy. No i takie okulary, jakby miał wirtualne, gogle wirtualnej rzeczywistości. Alternatywnego wyrazu nie ma. I taki uśmiech. Tutaj po bokach wygląda, jakbyśmy mogli coś przyczepić. Ja sprawdzę. Mam tutaj taki ząb. O! Da się coś tutaj przyczepić. Fajny hełm. Niestety tylko tutaj się pojawił. No i tak, jest tutaj taki jakby zielony kabel, taki przeźroczysty. A tutaj wygląda, jakby miał takie swoje trzecie i czwarte oko. No coś w tym stylu. No ale figurka jest fajna. No i też nie, nie została zauważyłem, że on ma w sumie takie jakby rękawiczki. Albo mu już ręce zzieleniały od wpisywania tego kodu całego. Podsumowując, zestaw ma świetne minifigurki oraz fajne takie konstrukcje, które na pewno by się do jakiejś takiej makiety agentów nadawały. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!